Too well. Oh, Rudy Gay.
And here's Rice running the floor for Ronnie. For the lead, got it!
Paul between the legs and in.
DeAndre Jordan blocks by catching it out of the air.
Siemano, witam w kolejnym odcinku N B A dwa K trzynaście i tak jak widzicie, naszym przeciwnikiem tym razem jest Chicago Bulls. Mam nadzieję, że ten mecz skończy się podobnie tak jak ostatnio w sezonie, gdzie Boston Celtics pokonał Chicago Bulls w tamtym tygodniu jeszcze. Także mam nadzieję na powtórkę, e, z tego wyniku. Ogólnie jeśli chodzi o wygrane i przegrane tych dwóch zespołów, mamy identyczny rezultat siedem do trzech. Mam nadzieję, że, e, teraz passa będzie po naszej stronie, będziemy prowadzić osiem do trzech. Coś pięknego, jeśli chodzi o ten początek Kanye Westa. Naprawdę zajebiste są te wstawki. Derrick Rose niestety. Niestety po tej kontuzji kolana naprawdę szkoda mi gościa było, bo to jest świetny zawodnik. Długo oczekiwany odcinek N B A, w końcu go macie. Także zapraszam serdecznie, to będzie świetny pojedynek Derricka Rose'a i Rajona Rondo. Tak jak już mówiłem, siedem trzy, siedem trzy i od początku. Mam nadzieję, że Garnett będzie się spisywał jak najlepiej, dlatego Pierce dołoży trójeczki. A niestety przegraliśmy. Tego Paul Pierce dołoży jakąś fajną trójeczkę. Jeszcze żeby tylko blok funkcjonował. Ale pierwsze dwa punkty dla Chicago. Nie będzie to łatwe spotkanie. Dużo walki do samego końca. Wątpię, żeby to wszystko tak gładko, ładnie poszło. Fuck. I Garnett. Pierwsza strata niestety. No to się nam zrobił początek. Oj. Niebezpieczne to wejście do Derricka Rose'a i dwa plus jeden? Nie, na szczęście nie. Ale mają szansę na powiększenie tego prowadzenia aż o cztery oczka. Uciekną już mi trochę na samym początku. Trochę źle to będzie wyglądało. Derrick Rose gumorzy znowu. Pierwsza nieudana akcja nasza była, także mam nadzieję, że teraz już będzie ok. Troszkę przypadkowo straciłem tą piłkę. Paul Pierce, wejście pod kosz i pierwsze dwa punkty dla naszego zespołu. Ogólnie dużo ciekawych rzeczy dzieje się teraz w N B A. Podejdź, podejdź, podejdź.
Jest pierwsza zbiórka Kevina. O to chodzi, tak trzeba grać. Rondo, Green. Teraz przez chwilę zdobyć te punkty. Garnett spróbuję wejść pod kosz. Od tablicy i już mamy remis cztery do czterech. Już niedużo zostało tych meczy do końca, to jest bardzo ważne spotkanie. Bodajże trzy mecze do playoffów. Malutko. Powstrzymać tego Rose'a za wszelką cenę będzie naprawdę ciężko z nim. Ogólnie chyba Lakersi się w końcu obudzili. Ale czy to... Czy uda im się naprawdę grać na dobrym poziomie, to jest wielki znak zapytania. Z taką ekipą powinni goście cisnąć strasznie. No a... A i dwa plus jeden jeszcze, kurde. Fuck. I znów trzy punkty straty. Jeśli trzy punkty straty, to można to odrobić tylko w jeden sposób. Szukać pola. Green. Paul Pierce od tablicy. Troszkę tak ciężko było wejść pod ten kosz teraz, ale udało się na szczęście. Rondo. Świetny odbiór. Jedź Rondo, jedź, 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 masz podanie. Bradley. I pierwszy wsad w tym meczu. Coś pięknego. Jeśli chodzi o, oczywiście o Boston Celtics. osiem do siedmiu. Wychodzimy na prowadzenie pierwszy raz w tym spotkaniu. Nie! Over the back foul? No nie mów, że Garnett faulował znów przy próbie zbiórki. What the fuck? Strasznie często mu się to zdarza. Niestety. Muszę ciągle na to uważać. A, nie udało mi się zablokować, a tak mało brakło. Ale to nic, jeden punkt straty, tylko możemy teraz z powrotem uzyskać to prowadzenie, tylko wystarczy zakończyć tą akcję jakimś dobrym, punktowym. Pierce za trzy? Nie. Bradley. Rondo. Ale dostałem czapę! Uuu, masakra. Ja pierdzielę, <laughs> jedenaście do ośmiu, aż mi głupio. Próbowałem wejść pod kosz i to niestety nie skończyło się najlepiej. Paul Pierce. Żebym tylko nie wybiegł. Dobra, zagrałem jeden na jeden. Niestety nie udało się i znów możemy teraz bardzo dużo stracić na tym. Aj, odebrałem mu piłkę, ale niestety Blokuj, blokuj, blokuj! Nie. Nie no, normalnie wszystko mi wpada. pięć punktów tracimy już od razu w pierwszej kwarcie, to nie jest dobrze. Paul. Jeszcze niecelna trójka Paula Pierce'a. Co się dzieje? Kurde. siedem punktów straty. Czyżby aż tak nas pocisnęło Chicago? No i znów niecelna trójka, co jest Polem? Dobry wsad Bassa w końcu i przechwyt. Na cztery sekundy przed końcem tracimy pięć punktów. Intensywność tego wsadu to sześćdziesiąt dwa. Piszcie pod spodem w komentarzach. Myślałem, że jeszcze to wpadnie. Piszcie w komentarzach, za jakim zespołem jesteście, czy lubicie Boston, czy Lakersów, czy Miami. Wszystko jedno. piętnaście, dziesięć, pięć punktów. To w sumie nie jest tak wiele, ale jednak odskoczyli na początku niepotrzebnie trochę moich błędów w ataku. W obronie tak tragicznie jeszcze nie gram, ale w ataku coś nie idzie na razie. Terry. Wilcox. Uff, myślałem, że już nie wpadnie. Zmiennicy weszli na parkiet. Mam nadzieję, że jak najlepiej będzie to wyglądało. Aj, dobrze, Wilcox. Poczekaj, poczekaj. Duling. Terry. Jak on tego mógł nie trafić? What the fuck? Taki fajny przechwyt. Znów, po raz kolejny, Green. Czekaj tu. Duling. Terry. Cholera, ciasno tu jest. Spróbuję jakoś wejść. Green. Uff, udało się. piętnaście do czternastu, już tylko jeden punkt straty. <clears throat> Cholera. Chrypa mi nie daje spokoju normalnie, ale co zrobić? Powiedziałem sobie, że nie będę robił jakichś przerw na YouTube, ani nic, będę zawsze starał się nagrywać materiały dla was. Fuck, nie daj mu tu wejść. Ajajajajaj. Dobra zbiórka. Możemy w końcu wyjść na prowadzenie. Żebym teraz tego nie spieprzył. Green. Nie mam z kim pograć trochę. Terry. Ostatnio ci nie siadło, to może teraz. Znów dostajemy czapę, no ja pierdzielę. Jak tak można w ogóle? Dobrze tam w obronie pograłem teraz. Terry. One on one. Green. Nie wejdę pod kosz, za ciasno. Duling.
Aj, nie, nie, nie. Za mocno to zrobiłem, żeby to miało szansę wpaść w ogóle. Ale mnie wychujał. Uhuhu. Znów trzy punkty straty. Dawać mi tu normalnych, podstawowych zawodników. Terry trochę nie ogarnia systemu. Terry za trzy? Nie, chciałbyś. Green. Uuu, ależ to była piękna trójka, naprawdę. Mamy remis po siedemnaście. Coś pięknego. Bałem się trochę, że nie wpadnie, ale udało się na szczęście. Skacz. A, tylu gości skoczyło, nikt nie zablokował. Ale jestem ciekaw, jak będzie się prezentowało Chicago w tym sezonie. Mam nadzieję, że dojdą jak najdalej. Oby po drodze nie musieli wyeliminować Bostonu, bo to by było naprawdę niezbyt. Ale ciekaw, ciekaw naprawdę jestem, jak to będzie wyglądało ogólnie. N B A w tym roku może dużo razy zaskoczyć. Już mnie zaskoczyło niejednokrotnie, jeśli chodzi o wyniki. Wpadło, ale troszkę ziemniak taki, jak to mówią. Wyodbijało się dosyć dużo. <clears throat> I znów Derrick Rose. Wbiegnij we mnie, no proszę cię. Cholera. Dobrze rozgrywa pan, nie. Czyściutko im wchodzi. Nie mogę cały czas odskoczyć im. Jestem tak na pograniczu remisu zawsze, albo... Świetne wejście tego terenu, Terego tym razem. W końcu się obudził chyba. <clears throat> No Rose, biegnij we mnie. O, ale go zostawiłem. Co za wsad Noa. Patrzcie na to. What the fuck. Paul Pierce? Czyżby wrócił? Nie. Terry trójkę. Wilcox. Duling. Nie. To była zła decyzja. Myślałem, że to jest Green. Za błędy się płaci. Oby nie w postaci punktów. Fuck. Wszystko im siedzi, no cholera, cztery punkty znów tracę. Ja pierdzielę. Jeszcze strata. Mam nadzieję, że mu nie wpadnie na koniec. Nie. Uff. <clears throat> Było już dobrze i znowu się spieprzyło. Cztery punkty straty do przerwy. Mam nadzieję, że odrobimy to w drugiej części spotkania. Teraz powinni powrócić Rondo. Powinien powrócić Garnett, Pierce. Najlepszy zawodnik do przerwy. Kto taki? Hmm, Robinson, Nate. osiem punktów tylko.
Jazda drugiej połowy, panowie. What the fuck is going on? Co się dzieje w ogóle? Dlaczego przegrywamy? Garnett, Rondo. What the fuck? Mam nadzieję tylko, że mi się uda jakoś Garnettem rzucić z pół dystansu. Nad Noah? Dobrze. dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy. Tak jest, panowie. Nie, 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 nie daj mu, nie daj, nie daj. A, dobrze, podwójny blok, ale i tak pewnie wpadnie mu. Ciężko złapać tego Robinsona, no kurde, taki szybki mały. Strasznie dobrze kozłuje. Znów będą cztery punkty straty pewnie. Rzadko się mylą. Ale jest dobrze, powrócili już do składu. Pierce? Uff, myślałem, że nie wpadnie. Cały czas te punkty, które, które tracę, nie mogę ich odrobić. E, ogólnie właśnie chciałem wam też powiedzieć, że, e, że jeśli skończymy karierę N B A, jeśli chodzi o Boston Celtics, rozpoczniemy karierę jednego gracza. Mam nadzieję, że będzie wam się to podobać. Naprawdę wydaje mi się zajebiście ciekawa opcja. Bradley, Pierce, od tablicy i znów dwa punkty tylko straty. Także kariera jednego zawodnika powinna być bardzo interesująca. No co, nic nie zrobiłem. Aha, o czas chodzi. I mam nadzieję, że będzie wam się podobać. W sumie prosiliście mnie o nią już dawno, na początku jeszcze, ale stwierdziłem, że pierwsze skończymy tą serię, jeśli chodzi o ten rodzaj rozgrywki, a później zajmiemy się... Nie no, Robinson jeszcze jak mi trójkę myślałem. Eee, później zajmiemy się karierą pojedynczego zawodnika. Powinna być bardzo interesująca. Green? Nie! Trójeczka? Nie, za dwa. Ale jest remis. Myślałem, że już to spieprzy, dlatego mówiłem, że nie. Rondo, kurde, no strasznie mi ciężko go złapać. Patrzcie, co robi ten Rose i Robinson. Coś strasznego. Pod, pod kosz mi genialnie wchodzą, nie mogę ich połapać sobie w ogóle. Niestety. Derrick Rose. sześćset dwadzieścia pięć punktów. Cholera. Muszę go jakoś wyłączyć z gry, ale w jaki sposób to zrobić, to naprawdę sam nie wiem. Paul Pierce. Ciężko, ciężko tu wejść. Zasłonę mi zrób. Green.
Tak myślałem, że mnie zablokują. Niepotrzebnie Rondo skakałem w ogóle. I cholera, znowu mogą wyjść na czteropunktową. Patrzcie, jak on kozłuje. Skuban. Jest szansa, teraz szybko. Wpadło, o to chodzi. Paul Pierce i mamy znów remis. Teraz to obronić. Wyjść na prowadzenie w końcu w tym meczu. Uff, nie było szans w ogóle. Nad Bradleyem. Praktycznie bez szans na blok. Niestety. Odwdzięcz się teraz. O to chodzi, to jest Bradley, za to go uwielbiam. Coś zajebistego. trzydzieści trzy trzydzieści trzy, co za mecz, to chyba najlepsze spotkanie do tej pory. Naprawdę trzyma w napięciu. Mam nadzieję, że wam też się dobrze ogląda, że nie przynudzam. Nie, nie, nie. Ah! Świetny Garnett. Rondo, jeszcze dzisiaj punktów nie zdobyłeś chyba. Robinson mi chce wypchać. Bradley. Pierce. Z pół dystansu, ale myli się. Lose the ball foul. O to chodzi. Czyżby osobiste? Nie, zaczynamy od boku. Ale piłka dla nas i druga szansa. Mam nadzieję, że teraz tego nie spieprzę. Jest Green. Rondo. Green. Uda mi się wejść? Nie. Za ciasno tam było, nic tego nie zrobiłem pożytecznego. I znów spieprzyłem szansę na wyrównanie. Uuuu! Widzieliście to? Green. Coś pięknego, jak to Rondo zrobił. Mamy dwa punkty, wychodzimy na prowadzenie. trzydzieści pięć trzydzieści trzy. Ja pierdzielę, co za mecz. Co za emocje w ogóle. Terry, biegaj tam teraz. O, ale mnie kręci. No, biegnij we mnie, chodź. O, nie. Ajajaj, dałem mu to. Nie, i tak chyba było już po syrenie. Ale jest dobrze, prowadzimy dwoma punktami i ostatnia kwarta decydująca. Zaczynają zawodnicy Chicago Bulls. Mam nadzieję, że uda nam się to obronić, dwupunktowe prowadzenie i utrzymać ten wynik do samego końca, a tym razem osiągnąć bardzo ważne zwycięstwo, jeśli chodzi o te rozgrywki. Zbliży nas to do playoffów.
A jak wiadomo... Aj, nic nie było, blocking foul. No what the fuck, stary. Nie zdążyłem nawet nacisnąć tego guziku. <clears throat> No moja wina, że Rose tak zapierdziela. What the fuck. Wpadła jedna i wpadnie pewnie druga i będziemy mieć remis trzydzieści pięć trzydzieści pięć. Dawno nie widziałem, żeby ktoś zepsuł jeszcze osobistego w tej grze. Ale może teraz... Bu! Rose nie traf, nie traf, nie traf, nie traf. No dziś. Nie rzucił. Skubany. Dobra, teraz my musimy zaprezentować nasze, naszego skilla w ataku. Pierce. Green. Bradley. Nikt go nie pilnował. I właśnie o to chodzi. Tak to trzeba wykorzystywać błędy w kryciu. W taki sposób właśnie skutkują. Aj. Uda mi się zabrać? Udało się zablokować. Znów Garnett. Coś pięknego, jeśli chodzi o bloki tego zawodnika. Paul Pierce. Jeszcze trójeczka. czterdzieści trzydzieści pięć. Cóż za czwarta kwarta, ale się rozegrali nasi zawodnicy. Byle tak było. <clears throat> Byle tak było. Masło maślane. Żeby tak było jak najdłużej. Przechwyt jeszcze do tego. Rondo, troszkę już zmęczony. Spróbujmy jeszcze raz. Paul, ucieknij, ucieknij. Kevin Garnett. Podejdźmy troszkę do boku. Nie, nie udało się. Nie udało się zrobić jeszcze tego tak jak chciałem. Uuu, za trzy Rose. Uuu, no a nikt go nie pilnował. Niestety łatwe dwa punkty dla nich, ale trzypunktowe prowadzenie jeszcze mamy. Jeśli teraz rzucimy dwa punkty, wrócimy do pięciopunktowego. Także będzie to wyglądało już świetnie. Na niecałe dwie i pół minuty przed końcem ostatniej decydującej kwarty. Paul Pierce. Uciekaj, uciekaj tam. Paul Pierce za trzy. Nie! Zły moment wybrałem na zrobienie takiego czegoś chyba. Była zła decyzja niestety. Jeszcze łatwe punkty i tylko jednopunktowe już prowadzenie. O cholera, co się dzieje? Paul, spróbuj tym razem. No nie. Trzecia chyba trójka z rzędu nietrafiona. I jeszcze faul dwa plus jeden. Mają okazję na wyjście na dwupunktowe prowadzenie. I znów Derrick Rose. Nie poradziłem sobie dobrze z nim w tym meczu. O cholera, teraz my musimy gonić. Patrzcie, jak to wszystko się zmienia.
Bradley. Jeden na jeden. Garnett. O to chodzi. Znów remis, ale teraz się trzeba bronić. Minuta trzydzieści pięć do końca. Już niedużo czasu. Mam nadzieję, że teraz nie wejdą zmiennicy, bo to by było naprawdę wkurwiające. Nie, zostali nasi. Jaki alley-oop! Widzieliście to? Co ten Noah wyprawia? Naprawdę w podziwie jestem, co goście grają. Pierce, jak ty mogłeś tego nie trafić, stary? Jak ty możesz zawodzić w takich momentach? Aaaa, skocz! Świetna zbiórka Garnetta. Bradley. Garnett. Zebrałeś, to teraz jeszcze rzuć. Rondo, zablokujcie mi ich tutaj. Blokuj, blokuj, blokuj. Rzucać musisz, Garnett. Nie. pięćdziesiąt sekund do końca i dwupunktowa strata. Może być cztery nawet teraz. Jest przechwyt? Nie. Nie, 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 nie traf tego. Zablokuj, zablokuj Noe. No Bradley, proszę cię, weź mu tą piłkę. O to chodzi. W górę ucieka Rondo. I remis, dwadzieścia sekund do końca. Uff, ciężka końcówka się zapowiada. Kogo tu mamy na parkiecie? Dalej pozostała, ten, pozostaje ten sam wyjściowy skład. Teraz pilnować Rose'a. Czyżby chcieli to rozegrać do ostatniej sekundy? Nie mogę ci dać tu wejść, nie mogę, nie, nie, nie. What the fuck? Trzy sekundy, nie! Pierwszy raz chyba w... odkąd gram sezon Bostonem Celtics będzie dogrywka. What the fuck, czterdzieści cztery czterdzieści cztery. Tego jeszcze nie było. Co za spotkanie. Dwie minuty dogrywki. Aj. Pierwsze punkty w dogrywce dla Chicago. Jazda. Teraz trzeba bezbłędnie grać w ataku. Będzie to ciężkie. Gdzie jest Pierce? Rzuć cztery. Potrójny blok, ale weszło. Uff, ho, ho, ho. Wbiegnie we mnie.
Nie, i znów go zostawiłem. Goaltending jeszcze. Minuta dwadzieścia osiem zostało. Pierce. Zawiodłeś teraz, przedtem to może teraz. No, Garnett. Green. Nie, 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 nie. Znów Nate Robinson. Świetny przechwyt teraz. Pierce. Łatwe dwa punkty i minuta do końca. Punkt za punkt póki co. Nie, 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 nie daj mu tu. Cholera. Cały czas go wpuszczam pod kosz za łatwo. Bradley. Pierce, tutaj stoi sam Green. Zbiórka Garnetta. Shooting foul. To tak, mam jeszcze jeden osobisty, zajebiście. Nie. Garnett, co ty zrobiłeś? Jak mógł się pomylić w takiej sytuacji? Za to mamy dwa punkty dla Chicago i trzydzieści trzy sekundy do końca. Czy uda nam się to wygrać? Nie wiem, naprawdę. Coraz gorzej to wygląda. Nie, to już będzie koniec. Personal foul. Pewnie Garnetta jeszcze. Greena tym razem. dwadzieścia trzy sekundy do końca. Oni mają piłkę i tracimy jeszcze do tego dwa punkty. Znów personalny. Będą teraz osobiste i cztery punkty straty. Kurde, i wszystko mu wejdzie. Fuck. Miałem szansę, miałem, ale to zjebałem. dwadzieścia dwie sekundy do końca i cztery punkty tracimy. Teraz pora na trójkę. Oh, jeśli nie wejdzie, to już dupa. Gdzie jest Pierce? Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Może Bradley za trzy. Jest trójka. Jeden punkt. Biegnij do niego, no. Znów dwa osobiste. Chyba też Rose. Trafi oba i dupa. Pomyliłbyś się chociaż raz. Ja pierdzielę. Nie. Znów trzy punkty. I znów szukać pola. Nie, jeszcze strata. Już będzie tyle. Pięć punktów. Fuck. Green. Niestety.
Najlepszy zawodnik Joakim Noah. No nie dziwię się w sumie. To, co goś wyczyniał pod koszem, to naprawdę. Także niestety, no przegrywamy z Chicago Bulls w dogrywce. Fajny meczyk. I co? I zapraszam do następnego. Zostały chyba albo trzy, albo jeszcze dwa mecze w tym, w tej fazie, później playoffy. To by było na tyle. Dzięki, na razie, do zobaczenia i piona.